Witam wszystkich, tu Hikomikos i właśnie dzisiaj dostałem przesyłkę. Tak jest, priorytetową. Od kogo? Od LucarioXD. Co mamy w środku? LucarioXD. Witaj. Hikomikos, oto kod Nintendo. Pozdrawiam, LucarioXD. Tak, jest to kod z gry Pokemon Y. Jeśli wymieniacie się ze mną kod Nintendo za karty Pokemon, nie musicie do mnie wysyłać zdrapek z kodami. Możecie zdrapać ją i po prostu przepisać kod do mnie w wiadomości, a ja do Was wyślę wtedy zestaw kart. Jednak jeżeli chcecie wysłać, no to możecie w ostateczności. Dzięki Lucario za przesyłkę. Karty, tak jak ustalaliśmy, wyślę do Ciebie. Nie, jeszcze tam chciałeś coś wybrać. To wyślę do Ciebie później. Zresztą dogadamy się w tej sprawie. Zapraszam wszystkich na moją stronę internetową www.hikomikos.pl, gdzie dowiecie się, jak można się ze mną wymienić i znajdziecie informacje na temat kart Pokemon. Boosterki mam na wymianę. Oto karty, których szukam. Na razie. Cześć.